Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna. Posłuchajcie, bratkowie. Dziś te słowa są najbardziej aktualne na świecie. Do każdego człowieka skierowane. Bóg Ojciec mówi tak. Kładę przed tobą szczęście i nieszczęście, życie i śmierć. Wybieraj życie, mówi. W innym miejscu mówi tak. Dlaczego szukacie pomocy u władców tego świata? To ja jestem waszym lekarzem. Mówi, ja jestem. No tak. Tu zdajemy egzamin z naszej wiary. Ludzie, kiedy dzieje się jakieś nieszczęście, narzekają na Boga, mówiąc, gdzie był wtedy Bóg? Chcą usprawiedliwić siebie, jakby go nie było, jakby nie istniał. No to posłuchajcie, bratkowie, w czym tkwi problem. Uważajcie teraz dobrze na to zdanie. Dopóki świat i każdy człowiek z osobna nie zrozumie, kto tu jest twórcą, a kto stworzeniem i kto ustalił prawo do przestrzegania go, wiecznie będzie chodził w ciemnościach i narzekał na Pana Boga, usprawiedliwiając swoje niecne czyny i swoją niewiarę. To prawda. A czym tak Bóg Ojciec najbardziej się brzydzi? No to posłuchajmy. Gdy Izraelici dopuszczali się nieprawości, co oczywiście dzisiaj przekracza wszelkie pojęcie, Bóg dał nam 10 przykazań. I to 10 przykazań pokazuje nam, czym Bóg najbardziej się brzydzi. Za samo złamanie pierwszego przykazania poczytajcie proroka Jeremiasza, co się stało, gdy ludzie oddawali cześć bożkom, stało się wielkie nieszczęście. Dziś w świątyni watykańskiej, jak i w jego ogrodach i na misjach, gdzie misjonarze zamiast nauczać o Chrystusie i potępić pogańskie bożki i ich wizerunki, raczą się nimi szczycić, a nawet wprowadzają je do kultu sprawowania najświętszej ofiary, mówiąc, że to taka tradycja ludowa. Piąte przykazanie. Bóg dawca życia. Na samym początku uruchomił machinę życia, mówiąc: idźcie i rozmnażajcie się. I tak dzieje się do dziś. Ale zbuntowany człowiek sprzeciwił się Bogu, mówiąc: aborcja, Holokaust. Setki milionów istnień niewinnych, które miały przyjść na świat, by oddawać cześć Bogu, zostało uśmiercone. Szóste przykazanie, nie cudzołóż. To najbardziej łamane przykazanie Idące od szczytów samego biskupa Rzymu, który broniąc związków o tej samej płci, po dzisiejszą zbuntowaną młodzież, która idąc w marszu demonicznego opętania, żąda tylko nierządu, z którego zazwyczaj rodzi się śmierć, czyli aborcja. A jak to się ma do trzeciego przykazania? Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czyżby w Kościele Jezusa Chrystusa Bóg, który mówi, że jest lekarzem, nagle stał się zarazą? Czyżby tak trudno było zrozumieć słowa, które zatroskany Bóg Ojciec mówi: dlaczego szukacie pomocy u władców tego świata? To ja jestem waszym lekarzem. Ja, nie oni. I w tym miejscu człowiek zdaje egzamin z wiary. Jak dziś widać, bardziej słucha się rządu i decyzji niewiernego episkopatu, który zamiast słuchać lekarza, słucha władców tego świata pod przykrywką zdrowia, zapominając, co to duch i jego uświęcenie. Dlatego w delikatny sposób odpowiadają Panu Bogu na trzecie przykazanie. Dyspensa! A będzie coraz gorzej. Szczęścia i życia nie wybrali. W pewnym miejscu Matka Boża wypowiedziała takie słowa, które są aktualne na dziś. A mówi tak: ludzkość pozna krwawą godzinę kary. Zostanie ona uderzona biczem epidemii, coś takiego. Czy nie jest to dziś? I mówi dalej: głodu i ognia. Wiele krwi rozleje się na waszych drogach. Wszędzie rozszerzą się wojny, powodując niezmierne zniszczenie świata. O tym mówiła też w La Salette. O ogniu mówi też Ewangelia. Ja wam dobrze radzę, posłuchajcie, co mówi Pan Jezus i Jego Matka. Jeśli się nie nawrócicie, wszyscy zginiecie. A Maryja doda: pokuta, pokuta, pokuta. Ale dziś o Fatimie się zapomina. Wolicie jeździć po świecie goniąc za cudowiankami. Tyle razy mówiłem, co zrobić, ale biskupi i księża mają zatyczki w uszach. Rok pokuty w narodzie polskim i budowanie wieczerników, tak zwanych przebłagalni.
A wielki ucisk nadciąga wielkimi krokami. A ohyda spustoszenia jest tuż, tuż, bo Kościół jest już na Golgocie. Podziękujmy episkopatowi, że prowadzi nas szeroką drogą nad przepaść. Rodzi się pytanie, od kiedy to Kościół słucha rządu? Zawsze to rząd w trudnych chwilach zwracał się o pomoc do Kościoła. I tak to jest. Jak się nie mówiło o grzechu i łasce, wpuszczało się nam różne sekty do prezbiteriów pod pozorem fałszywej miłości, uwielbiali samych siebie, kazali nam powstać z kolan sprzed oblicza Bożego, a przyjąć postawę heretyków, którzy od Kościoła odeszli, zakładając swoje niby to kościoły z błędną i tolerancyjną nauką na grzech i błąd. Teraz macie inną Ewangelię, tak zwaną nową ewangelizację, która pogodziła brud z czystością, światło z ciemnością i grzech z niewinnością. Nie nazywa się już grzechu po imieniu. Teraz jest tolerancja na grzech i błąd. To taka tolerancyjna Ewangelia dla wszystkich. Fratelli tutti, wszyscy się kochajmy. Unikajcie jej jak diabeł święconej wody. Pretensje mam nawet do Kościoła, że dzisiaj nie uczy, do Kościoła katolickiego, że nie uczy właśnie Żydów, muzułmanów o Jezusie Chrystusie. Módlcie się za kapłanów o wiarę, bo nie można już na to patrzeć, by prosty lud miał więcej wiary od nich. Dziennie dziękujcie Matce Bożej za to, że powstrzymuje gniew Syna. Bo jakby nie ona, to już dawno po nas. Dlatego Bóg ma tyle cierpliwości dla nas, bo nie chce naszej śmierci, tylko by każdy się nawrócił i żył. Módlcie się, by episkopat wprowadził rok pokuty w narodzie polskim z cosobotnim różańcem na wiecznej modlitwie wynagradzającej za haniebne czyny i niecne przewinienia narodu polskiego i każdego z osobna. To by było tyle, bratkowie, na razie. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi drogami Syna. Do Syna. Amen.